Po pierwsze, to nie są wybory. Prawdziwe wybory są wtedy, kiedy jest proces demokratyczny, kiedy wszyscy kandydaci mogą prowadzić kampanię, kiedy wiemy, że te wybory będą policzone w sposób prawdziwy, w sposób oficjalny, w sposób legalny, zgodny z prawdą. Nic takiego się nie wydarzy w najbliższą niedzielę na Białorusi. To będą kolejne udawane wybory. Już powiedziałbym, że z góry wiadomo i kto je wygrał, i jaki procent poparcia dostał pan Łukaszenka. To wszystko, co się dzieje, jest chore na Białorusi. Tutaj się niestety nic nie zmienia. Zobaczymy, jak Łukaszenka będzie się zachowywać po tych tak zwanych wyborach, bo on czasami lubi robić pewne gesty wobec Europy, mówić o resecie, o nowych relacjach i tak dalej, i tak dalej. Na razie prawda jest taka, że rządzi niepodzielnie, rządzi w sposób dyktatorski. Grubo ponad 1000 osób jest przetrzymywanych w więzieniach. Nie ma żadnej wolności i działalności politycznej, i wolności medialnej. Ludzie żyją w kraju terroru. I taka Białoruś, rzecz jasna, nie jest ani zdrowa, ani bezpieczna, także jako najbliższy sąsiad Polski. My jako Europa jesteśmy zobowiązani udzielanie wsparcia opozycji białoruskiej. Szczególnie jest to ważne dla Polski, udzielanie wsparcia opozycji, udzielania wsparcia wolnym mediom, które docierają na Białoruś, takim jak Biełsat TV, jak telewizja Biełsat, i myślenie o przyszłości, o czasach po Łukaszence, bo on albo dojdzie z przyczyn naturalnych, albo z przyczyn nienaturalnych, co się na wschodzie często zdarza. I potem będzie wielkie pytanie, co się stanie z Białorusią. Dla Polski szczególnie ważne, szczególnie istotne, bo to najbliższy sąsiad. Uważam, że musimy robić absolutnie wszystko, żeby zmniejszyć ryzyko tego, że Białoruś zostanie wchłonięta przez Rosję, bo wtedy mielibyśmy czołgi rosyjskie ledwie 200 kilometrów od stolicy Polski i stawiałoby to nas to w jeszcze groźniejszej sytuacji niż ta, którą mamy dzisiaj. Łukaszenka mógł zarządzić te niby wybory przez cały okres pierwszego półrocza, aż do lata. On świadomie zdecydował się na organizację wyborów już zimą, już teraz. Między innymi dlatego, że jak jest zima, to jest bardzo zimno, szczególnie w takich miejscach jak Białoruś i w związku z tym choćby z tego powodu, ale także z powodu zastraszenia, z powodu represji codziennych i aresztowań, nie sądzę, żeby ludzie masowo teraz wyszli na ulicę. Myślę, że teraz mogą pokazać solidarność, nie idąc do tych wyborów, bo te liczby myślę, że poznamy prędzej czy później co do tego, jaka była prawdziwa frekwencja, bo z góry wiadomo, że Łukaszenka pokaże gigantyczną frekwencję i gigantyczne poparcie swojej osoby, co już w roku 2020 było kłamstwem, a dziś byłoby kłamstwem w jeszcze większym stopniu.